Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym coś ogłosić. Znaczy, to jest głównie ogłoszenie dla naszych adeptów. Ruszamy z cyklem wykładów. Wykłady będą się odbywały na platformie Google Meet. Pracujemy nad tym. Dlatego też apeluję do wszystkich naszych adeptów, by zainstalowali sobie taką platformę Google Meet. Ona co prawda chyba jest preinstalowana w telefonach z Androidem, ale nie jestem do końca pewny. W razie czego proszę sobie taką platformę ściągnąć. I wszystkich chętnych na wykłady online e, proszę, żeby zgłosili się mailowo e, na nasz adres e-mail, czyli e, smocza przystań małpa gmail kropka com. Początek wykładów e, zacznie się prawdopodobnie w przyszłą niedzielę, znaczy najbliższą niedzielę, za tydzień. I będzie dotyczył drzewa życia, czyli poruszania się po sefirotach, o co w tym chodzi i jak to się może przydać w tarocie. Będzie to też wstęp do tarota. Te wykłady będą się odbywać co tydzień cyklicznie, prawdopodobnie w każdą niedzielę, gdzieś w godzinach popołudniowych, około godziny szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, coś takiego. Wykłady będą trwały godzinę. Oczywiście obecność nie jest obowiązkowa na tych wykładach. To są tak zwane materiały dodatkowe. I tak jak mówię, wszystkich chętnych adeptów, bo to są wykłady wyłącznie dla adeptów, dlatego będą prowadzone nie poprzez Facebooka, czy poprzez TikToka, czy poprzez YouTube'a, tylko będą to prowadzone wykłady, tam będą weryfikowani członkowie. Dlatego proszę wszystkich adeptów naszej szkoły o zgłaszanie chęci udziału w takich wykładach na, poprzez wiadomość mailową na smocza przystań małpa gmail kropka com. Tylko osoby, które wyraziły chęć udziału w wykładach, wysłały maila z taką chęcią, będą otrzyma-, otrzymają linka do tych wykładów. Nie będziemy rozsyłać tego linka w sposób publiczny. Jeżeli ktoś chce dołączyć do szkoły z powodu tych wykładów, to oczywiście może. W momencie to nie, nie jest istotne, jak długo ktoś jest w naszej szkole. Więc też jeżeli ktoś chce poszerzyć swoją wiedzę, to może do szkoły dołączyć w każdej chwili. Więc tutaj też zapraszamy, bo troszeczkę rozbudowujemy system nauki. Cały czas trwają prace nad forum dla adeptów, ale tylko i wyłącznie dla adeptów. Nie będziemy tworzyć struktur które są, tak jakby to powiedzieć, no, jakieś tam socjalne czy e, społeczne Smoczej Przystani, bo nas to nie interesuje. Nie jesteśmy ruchem religijnym czy wyznaniowym, jesteśmy szkołą a, i zajmujemy się kształceniem i edukacją, nie zaś e, gromadzeniem w, wokół siebie jakiegoś fanklubu. Oczywiście mm, wiemy, że takie fankluby powstają, jednak my się pod tym nie podpisujemy absolutnie. Ludzie to robią na własną odpowiedzialność i my nie mamy z tym absolutnie nic wspólnego. Także jeżeli jakaś grupa ludzi sygnuje się Smoczą Przystanią, robią, robią to w sposób nielegalny, wykorzystując nasz znak towarowy i naszą firmę bez naszej wiedzy i zgody. Chciałem to jasno i konkretnie powiedzieć, ponieważ wiem, że takich struktur w internecie stworzyło się kilka. My takich struktur nie tworzymy, my prowadzimy szkołę. Jeżeli coś robimy, robimy to wyłącznie dla adeptów naszej szkoły. Jeszcze raz zapraszam wszystkich adeptów bardzo gorąco na wykłady. Na razie będą to wykłady, tak jak powiedziałem, na temat podstaw kabały, drzewa życia, sefirot. Potem przejdziemy do tarota. Co prawda będzie nagrany też live na temat tarota, bo ten live jest obiecany już od dłuższego czasu. Ja czekam, aż wbijecie mi tysiąc obserwacji na moim koncie na TikToku i wtedy będzie możliwe przeprowadzenie takiego live'a. Na razie, tak jak powiedziałem, będą to po prostu wykłady online na platformie Google Meet wyłącznie dla adeptów naszej szkoły. Tyle chciałem powiedzieć. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.